Rozpoczęliśmy nasz dzień dobrowy Tour de Pologne. Jesteśmy w Łowiczu, dokładnie w zakładzie fryzjerskim pana Jana Drutowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od którego roku pan się zajmuje fryzjerstwem?
sześćdziesiąty trzeci rok, pierwszy lipiec, od, na praktyce jak byłem.
Aż tak pan pamięta?
W sześćdziesiątym trzecim roku od pierwszego rodzice powiedzieli, pójdziesz wcześniej, wcześniej skończysz.
I sprawdziło się.
I sprawdziło się. I do, do, do tej pory działam w Łowiczu.
W Łowiczu właśnie. Jaki jest obowiązujący męski standard w Łowiczu?
To już jak klient sobie życzy.
Jak klient sobie życzy?
Ładnie.
Wyjściowo i ładnie, żeby to się wszystko trzymało kupy, jak to mówią.
Czy wy tu macie jakieś swoje fanaberie takie, że przychodzą i sobie jakieś wygibasy życzą?
No, jak młody przyjdzie, to nieraz y, z aparatem przyjdzie, pokaże, załóżmy laptopa. No nie miałem w tamtym tygodniu też koniecznie, tak jak ten pan, no nie, także nie ma problemu.
I kogo on tam pokazuje na przykład? Kto, kto na tym zdjęciu?
No, znajomego. Znajomego albo aktora jakiegoś.
A jak aktor to jaki? Który, który jest teraz na topie?
No, no nie trudno mi powiedzieć, naprawdę.
Kto jest y, klientelą?
No, aktora to tutaj mam, tak, Henia Gołębiowskiego, bo nawet ten pan z Warszawy był, to bardzo się zdziwił.
Naprawdę?
No, niech powie sam, no.
Henia Gołębiowski, ta do Janka przyjeżdża.
Dzień dobry. Kogo pan tu spotkał?
A tutaj ja pochodzę z tych stron, także ja tu
Tak?
Tak.
przyjeżdżam, dwadzieścia cztery lata mieszkam już w Warszawie, ale przyjeżdżam tu dość często, więc sporo znajomych.
Zaraz, zaraz, zaraz. Ustalmy fakty. Pan tutaj z Warszawy przyjeżdża do fryzjera?
Przy okazji tak. A generalnie to jak jestem, zawsze muszę pana Janka odwiedzić.
Jak, jak, pan, jak pan porównuje tych warszawskich fryzjerów tutaj do tych, do tego właściwie łowickiego?
A to jest chyba Józek Sus.
Mistrz jest najlepszy.
Mistrz.
A, dobrze, to był.
Tak. Są w Warszawie wokół, gdzie mieszkam, mam trzy zakłady blisko.
Ale nie.
Nie mogę powiedzieć, że tam nie strzygą, no ale tu jest najlepiej.
Aha. Pan jest przed czy po?
A,
Po.
Po.
Właśnie skończyłem w tej chwili
Józek Sus.
Jakbyśmy mogli pokazać do kamery, jakby pan tak zrobił.
być.
O tak, o tak, o, o, o.
O, to tu nie ma włosów.
A i z tyłu nawet.
A i z tyłu teraz pokażmy tutaj.
<laughs> To tu nie ma włosów, tak.
Nie no, to jest piękna, precyzyjna robota. To w ogóle to, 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 to nie ma o czym gadać. A czy zdarzają się klienci dewizowi zagraniczni?
Tak, ale już nie żyje.
<laughs> Rozumiem. A, a, ale że kto to był?
No był po prostu jeden pan taki, że naprawdę... No i umarł, no. Ale po prostu był taki przypadek, bo strzyżenie było załóżmy pięćdziesiąt złotych.
Tremę ma. Bardzo.
Mhm.
A klient mi daje pięćdziesiąt dolarów. Bardzo zdziwiony byłem, na tamte czasy to było tysiąc dwieście złotych.
Bardzo dużo.
No, okazało się, w Brazylii mieszkał.
Proszę bardzo.
Nie, naprawdę. I fakt autentyczny, bo facet normalnie miał karę śmierci, uciekł samolotem. Potem się zapoznałem z nim. Ja mówię, gdzie ty wylądowałaś, Lechu? No nie, bo to Leszek Szachowicz. Yy, na skoczni w Austrii.
Potem Niemcy, Stan i Brazylia.
Proszę bardzo.
I jak się ustrój zmienił, po prostu, no już zlikwidował, bo tak to miał karę śmierci, no nie, także...
Mhm. A jak ceny u pana?
No ceny średnie.
Czyli?
To znaczy nasze regionalne.
A ja tu mam cennik, to co tutaj będziemy?
No, no właśnie.
Proszę bardzo, strzyżenie męskie niskie piętnaście złotych, strzyżenie męskie na jeża, bo to jest wyszczególnione wszystko, piętnaście złotych, strzyżenie na łyso jest za dychę.
Za dychę.
Kto na łyso, ręka do góry?
Nie ma chętnych.
Nie, nie ma chętnych? A co tam pan trzyma tutaj pod...
Nie ogon ma.
Ostatnią hodowlę włosów.
O! A jak to już?
Nie na łyso.
Nie, ale to już niewiele brakuje, to już może pan
A to Gajda chyba jest, tak?
Kto?
dociągnąć tam do końca.
No, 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 ale zostaje coś, że tak przerzucę tak.
Gajda?
A, będzie jeszcze taka zaczeska.
Jaki? Ja nie znam go.
I ten pan też jest łysawy, no nie?
Sercu pokażę. Słucham?
Ten pan tak samo łysawy jest, no nie? No.
O, tutaj też blisko. To, to pan to już...
O, ogólnie, panie Janku, mo- możemy usiąść.
Yy, możemy na... No.
I negocjować, żeby nie zadycha już za piątaka na przykład.
To jest wszystko do uwzględnienia.
Dziękuję serdecznie. Bardzo dziękuję.
Ja.
Do Łowicza będziemy jeszcze wracać. Dzięki, cześć.
Ta to Sur, to mój dyrektor były.
Pozdrawiamy cię, Filip. Naprawdę szacun za ten live.
Jak się zmienił.
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale wszystko u mistrza było wyszczególnione, nawet wycięcie włosów z uszu i żelowanie włosów.
Tak, tak.
No.
Wszystko ma swoją cenę.
Ale mnie to nie dziwi, to jest fryzjer męski. Kobiety do takich przybytków nie zaglądają. Powiedziałeś, że, że fajny fryzjer, tylko wystrój taki trochę oldschoolowy, ale w zakładach męskich tak właśnie wygląda.
Tak, trochę.
Mężczyźni tam się dobrze czują, naprawdę.
Ciekawe, słuchajcie, męski live, ani jednej pani tam nie było. No. Nikt się nie przegląda.
Świetne miejsce. Świetne miejsce, nie wiem, czy było strzyżenie brody w cenniku, strzyżenie wąsów, prawda?
Męskie rozmowy, męskie tematy. Tak.
Widziałeś to wszystko? No i a propos tych cen regionalnych, piętnaście złotych za męskie strzyżenie.
No właśnie, pokaż mi jeden taki e, zakład w Warszawie.
W Warszawie tu jest jakieś, tu jest jakieś szaleństwo, jeśli chodzi o, o, ten, o ceny.
Może warto się przejechać do Łowicza. Motocyklem, proszę pana.
Po prostu.
No dobrze, zmieniamy temat teraz.
No widzisz?
Teraz będziemy